Jak myślicie, co było pierwsze? Czego fandom domagał się głośniej na samym początku istnienia? Kolabu z Fortnite czy kolabu z Dead by Daylight? Otóż D B D wyszło w połowie dwa tysiące szesnastego, Fortnite w połowie dwa tysiące siedemnastego. Springtrap jest starszy niż obie te gry. Na samym początku te gry jeszcze nie istniały. Nakreślę wam trochę perspektywę. W maju dwa tysiące szesnastego wychodzi FNAF World Update dwa, w czerwcu wychodzi Dead by Daylight, cztery miesiące później Sister Location, dziewięć miesięcy później Fortnite, a następne pięć miesięcy później F F P S. Oto jest mój FNAF timeline. Ale co jak co, D B D było pierwsze, D B D będzie też pierwszym dużym kolabem FNAFa. Pierwszym małym kolabem była gierka Creepy Castle, do której trafiła Chica jako boss, jako grywalna postać. Dzisiaj omówimy sobie więcej podobnych tematów, czyli co dziesiąta rocznica serii mówi nam na temat przeszłości FNAFa. A dowiedzieliśmy się paru ważnych rzeczy o północnym motorzyście i o pudełku z FNAF cztery. Pięć koszmarnych okrążeń nie jest za dobrą grą. No to tylko demo. Bardzo dobrze, że pokazali, co mają, bo odzew fanów był tutaj bardzo potrzebny. Może się odratują w pełnej wersji. Ja rozumiem różnicę między faktyczną grą a renderem promocyjnym, ale tutaj musiało wydarzyć się coś bardzo złego. Ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj ważniejsze są fabularne implikacje. Pięć koszmarnych okrążeń ma szansę wyjaśnić jedną z największych FNAF zagadek do tej pory, północnego motorzystę. Dostaliśmy bardzo wierną adaptację minigierki, nawet przejeżdżamy przez autostradę, gdzie auta stają się neonowe w nocy. Dom i dziwną ukopaną ziemię też można znaleźć, pomimo tego, że nie są one częścią głównej trasy i nie da się zjechać w ich kierunku. Żeby zrobić z tego prawdziwą wyścigówkę, Clickteam musiał dobudować trochę trasy za Juniors, żeby było pełne kółko i fajnie to wszystko wygląda. Żeby tylko naprawili całą resztę. Ale sytuacja wygląda tak, że my nie wiemy, jakie jest znaczenie minigierki Midnight Motorist. Dostaliśmy ją w grudniu dwa tysiące siedemnastego i wciąż nie ma ona żadnego sensu. Ale ostatnio pojawiło się parę ciekawych teorii. Jeśli pamiętacie Dittofobię, to powstała teoria, że William porwał dziecko z trudnej rodziny od ojca alkoholika. Ślad za oknem to ślad Spring Bonniego. William nie jest pomarańczowym kolesiem, ale uprowadził jego dziecko. Jest też inna teoria. Fani zauważyli, że F F P S skupia się na głównej szóstce ofiar. Jest minigierka o marionetce, jest jedna o Suzy, a przejście ich wszystkich prowadzi do rysunku z sześcioma nagrobkami. A więc Midnight Motorist też powinien o tym samym mówić. Teoria założyła więc, że William dobrze wiedział, które dzieci chce zabić. Zaciągnął dziecko z patologicznej rodziny, żeby przyszło do pizzerii bez opiekuna i to jest dosyć ciekawy pomysł, ale pięć koszmarnych okrążeń obala obie te teorie. Ponieważ według wyścigówki pomarańczowy człowiek to musi być William Afton. Mamy fioletowy samochód Midnight Motor z antenką z głową Spring Bonniego. Opis samochodu mówi też o ucieczce z miejsca zabójstwa, najpewniej chodzi o Charlie.
Na ten opis trzeba patrzeć trochę z przymrużeniem oka, bo nie ma go w grze, jest tylko w plikach, ale wyraźnie widać, co Clickteam próbuje tutaj przekazać. Midnight Motorist mówi o Williamie, jego domu, jego rodzinie w dniu zabójstwa Charlie. Ale my zawsze braliśmy coś takiego pod uwagę, a wciąż minigierki nie rozumiemy. Ta wskazówka nam pomaga, bo już wiemy, że mamy skupiać się na Williamie, a nie szukać innych możliwości, ale to tyle. Ja nie mam żadnego pojęcia, co miałby oznaczać ślad animatronika za oknem domu Williama. I to jeszcze w tym momencie tuż po Charlie. Dlatego ja mam ogromną nadzieję, że pełna wersja gry powie nam więcej. Scott regularnie daje nam nowe wskazówki na temat FNAF cztery, więc niech powie nam też coś na temat motorzysty. Pozostaje mieć nadzieję, że pełna wersja pięciu koszmarnych okrążeń ma jeszcze więcej nam do powiedzenia. Jest jeszcze jeden kolos na rocznicę serii, bo Scott na poważnie skomentował temat pudełka z FNAF cztery i jego zawartości. Otóż Scott nie wie, co się w tym pudełku znajduje. Co obiło się masą przeróżnych reakcji. Od lat męczymy ten temat, najważniejsze pytanie całego FNAFa, a Scott nagle mówi, że żadnej odpowiedzi nigdy nie było? Tak to może wyglądać, ale nie do końca o to chodzi. Scott powiedział na ten temat dużo więcej i chce to wyjaśnić. Scott opowiedział o tym, jak tworzy swoje gry. Zaczyna od ogólnych, niedopracowanych, oderwanych od siebie pomysłów, ale wie, co chce przekazać i próbuje to wszystko rozwinąć, połączyć. Mówił o dwóch końcach liny. Miał na pudełko konkretny pomysł, miał ten początek liny, ale teraz musiał znaleźć drugi jej koniec. Musiał zintegrować pudełko z historią, nadać mu pełne znaczenie. No i nie udało mu się dobrze opracować zawartości pudełka. Historia przestała zmierzać tam, gdzie oryginalnie zakładał i ten wątek zaczął się rozmazywać, także Scott nigdy nie odnalazł odpowiedzi. Ale tutaj nie chodzi o to, że Scott nie ma pojęcia, o co z tym pudełkiem chodzi. Gdyby tak było, gdyby pudełko zupełnie nie miało związku z FNAF cztery, to nie trafiłoby do gry. Kiedy w dwa tysiące piętnastym Scott mówił o tym, że nie rozwiązaliśmy FNAF cztery, to mówił o pudełku. Wtedy uważał, że da się pudełko zrozumieć. Teraz już chyba tak nie uważa, ale widać, że miał na myśli bardzo konkretne rzeczy. Tutaj nie chodzi o to, że pudełko nigdy nie miało wyjaśnienia. Słowa z wywiadu można rozumieć na wiele różnych sposobów, ale chodzi głównie o to, że pudełko nie jest już takie ważne. Scott pozwolił nam przestać je tak mocno analizować. Ale dla mnie ciekawe jest to, że mówił głównie o zawartości pudełka. Nie wie, czym jest ta zawartość, ale może wie, czym jest samo pudełko. Może pudełko jest symboliczne, ale Scott nie znalazł żadnego fizycznego przedmiotu, który dobrze przedstawia jego pomysł. Może miał jakiś pomysł, a który przestał mieć sens podczas produkcji gry. Bardzo możliwe, że pudełko ma znaczenie, ale jego zawartość jest czymś bardzo ogólnym, niewyjaśnionym. Jeśli widzieliście moją ostatnią Shutter Victim teorię, to powiem wam tak, ten filmik wciąż jest aktualny. Tak wciąż myślę o pudełku, bo ja tam mówiłem, że nie mam konkretnej odpowiedzi, że mam tylko ogólniki na temat pudełka i teraz wychodzi na to, że może te ogólniki to jest już wszystko, to jest poprawna odpowiedź. Ja uważam, że FNAF cztery jest o ugryzionym chłopcu i pudełko też musi rozwijać tą samą historię. Jego wygląd symbolicznie przypomina Fredbear's Family Diner, co prowadzi nas do mrocznego sekretu tego miejsca. To się nie zmieniło. Pudełko to według mnie łącznik pomiędzy FNAF cztery a The Happiest Day. Pudełko jest też wskazówką w kierunku tego, że coś złego jest ukryte we Fredbear's.
Ale może też być tak, że pudełko jest częścią jakiejś historii, do której nie da się dotrzeć, bo FNAF cztery oddaliło się od tego pomysłu. Może Scott dopiero po latach zorientował się, że historia, którą ma w głowie, jest tylko w jego głowie, a nie we FNAF cztery. Jeżeli tak jest, to nic z tym nie poradzimy. Mówię wam tyle. Niczego to w moich teoriach nie zmieni. To nie jest takie proste, że pudełko odpowiedzi nie ma. Scott powiedział coś zupełnie innego w wywiadzie. Tyle się dowiedzieliśmy podczas dziesiątej rocznicy FNAF. No niestety nie są to żadne konkrety, ale to są dobre informacje i popychają nas trochę do przodu. Pozostaje mieć nadzieję, że pełna wersja Five Laps at Freddy's rzeczywiście powie nam więcej o Midnight Motorist. Ale póki co to tyle. jedenasta rocznica FNAF raczej nie dorówna dziesiątej. Może coś się pojawi na dziesiątą rocznicę FNAF dwa albo FNAF trzy. Następna dziesiąta rocznica wydarzy się podczas kręcenia drugiego filmu, więc fajnie by było, gdyby tego dnia rzucili jakimiś zdjęciami z planu filmowego, ale niczego nie oczekujcie. Ostatnio pojawia się jedna rzecz, która mocno rozwija starą fabułę, czyli interaktywna książka The Week Before. To kanoniczny prequel do FNAF jeden, który dosłownie dzieje się tydzień przed nocną zmianą Mike'a i opowiada historię Phone Guya z wielkimi szczegółami. Phone Guy ma na imię Ralph, ma jedenastoletnią córkę, dużo bardzo fajnych szczegółów się w tej książce znajduje, więc będę ją niedługo omawiał. To druga, a raczej pierwsza, interaktywna książka FNAF z wieloma zakończeniami po V I P-ie, który dostaliśmy za darmo na rocznicę FNAF, który jest pierwszą, a raczej zerową książką w tej serii. Wciąż czekamy na jakieś ogłoszenie polskiego wydania tych książek, ale ja akurat dorwałem już angielskie tłumaczenie. Bardzo obiecująco to wygląda. Na dzisiaj to tyle, więc dziękuję wam za oglądanie. Już kończą mi się tematy rocznicowe. Zapraszam więc do obejrzenia mojego poprzedniego odcinka na temat tego, co rocznica powiedziała nam na temat przyszłości serii. A teraz będziemy już mocniej wchodzić w temat Into the Pit, więc obejrzyjcie mój pierwszy odcinek na ten temat, który omawia podstawy tej historii.